Puchowy śniegu tren w krąg roztoczył się czary, dźwięczą sanek jantary, miasto spowił już sen, a przez ulicy cieśń zdobną w śniegowe szaty jedzie panicz bogaty, nucąc wesolą pieśń.
Tata, tata, to była taka wesoła pieśń.
A wtem do sań podbiega dziewczyna, niosąc łzy. Do jej lachmanów brzega przymarzły śnieżne skry,
Bo to była zima tysiąclecia.
Wyciąga drżące dłonie śniegowych płatków rój i cichy szept jej wionie: kup kwiaty, panie mój. Pan wstrzymał sanie pęd, brrr, zwolna spojrzał w jej oczy, a w tych oczu roztoczy dostrzegł piękno i smęt. Wziął bzu zmarznięty kwiat i rzekł: siadaj tu przy mnie, już skostniałaś na zimnie, ja ogrzeję cię rad.
Jak widać, wtedy podrywało się na sanie, tak jak teraz na samochody.
I zawiózł ją do siebie, gdzie było ciepło tak, gdzie świecił jak na niebie pająków gwiazdy szlak.
A co nie mówiłem? Mimo szlaku.
Posadził u kominka i szepnął jak we śnie: a teraz niech dziewczynka całuje mocno mnie.
I tutaj, proszę Państwa, zaczyna się historia romantyczna, dozwolona, no, powiedzmy od lat 18. W najlepszym razie od lat 17. <laughs> Jeśli mimo spóźnionej pory przy telewizorach siedzą jeszcze dzieci, bardzo Państwa proszę, przynajmniej wyłączcie fonię.
Gdy u sypialni wrót już nie spadł lachmany, blaski ciała różany zalśnił przed nim jak cud.
I tak dalej, i tak dalej, tu już trzeba sobie zaśpiewać.
Lecz gdy zabłysnął ranek i ścichła burza krwi,
Znudzony już kochanek dziewczynie wskazał drzwi, to był brutal. Odziała swe lachmany, jak kazał pan jej kat. I niby pies wygnany, szlochając poszła w świat. Oto do czego, proszę państwa, doprowadziło życie hulaszcze panicza, jak nędznie skończyła ofiara jego namiętności, która wczoraj uderzyła mu zmysły. Na jej ustach zawisły jego wargi, co drżą. A teraz biedna, zhańbiona dziewczyna leżała zmarznięta w zaspie śniegowej, przez którą falowały rumaki zaprzęgu lekkomyślnego panicza, który właśnie po hulaszczej nocy znajdował się w sąsiedztwie tej niesprzątniętej jeszcze zaspy. Dzień, dzień to janczary. Pan spojrzał na nią z góry, na dziewczynę. Zrobiło mu się żal. Zły trochę i ponury odjechał w siną dal. A gdy mrok nieobjęty na ciche miasto legł, dziewczyny trup zmarznięty przysypał biały śnieg.
Witamy Państwa ponownie w kabarecie Szczypta z piosenkami z niezwykle popularnego przed laty kabaretu Dymek z papierosa, przypominającego przeboje z dawnych kabaretów i rewii. Rozpoczął to nasze spotkanie jeden z twórców kabaretu Dymek z papierosa, Wojciech Dzieduszycki, piosenką niesłychanie lubianą przed laty. Śnieg. Czy Państwo wiecie, że ta sentymentalna piosenka zaśpiewana dziś przez Wojciecha Dzieduszyckiego z przymrużeniem kabaretowego oka, nagrana była po raz pierwszy na płyty przez obdarzonego pięknym tenorem Kazimierza Krukowskiego, zanim jeszcze został słynnym Lopkiem. Pamiętacie Lopka? Tak śpiewał Lopek i kropka. Równie słynny później artysta teatrów rewiowych w Warszawie, jak Mira Zimińska. Jakże piękne piosenki śpiewała przed laty Mira. Choćby słynną Mam chłopczyka na Kopernika.
W Maksimach i w maskotach co noc się pije, w jedwabiach i klejnotach jak księżna żyje. W dancingach jam królową wśród różnych śmieci, na jedno moje słowo 100 chłopców leci. Szaleją za mną chłopy, amantów mam na kopy, klękają, liżą stopy. Co mi tam ten błyszczący kran?
Mam chłopczyka na Kopernika, o życiu moim wszystko wie, lecz kocha mnie. Mam chłopczyka na Kopernika, snów powiernika, marzenie me. Ja życie zań oddałabym, tak dobrze mi z Tadzikiem mym. Ma wdzięk uroczy, smutne oczy, czasem pełne srebrnych łez. Mam chłopczyka na Kopernika, mam szczęście me ukryte w sny spowite me. Z pupkami przy zabawie fachowa jestem, uśmiecham się laskawie szampańskim gestem. Calują usta moje, mam je na sprzedaż, lecz na nic chęci twoje, gdy forsy nie dasz. Gdy wino mnie zamroczy, przymykam wtedy oczy, w szalony taniec się rzucę, jak przez sen cicho nucę to. Mam chłopczyka na Kopernika, o życiu moim wszystko wie, lecz kocha mnie. Mówi miękko, moja wiosenko, i cicho ręką tak głaszcze mnie. Pokoik malusieńki ma i tam gadamy on i ja o filmie nowym, o tym owym lub na skrzypcach dla mnie gra. Mam chłopczyka na Kopernika, mam szczęście me ukryte w sny spowite mam. Ten gruby samochodziarz mnie wczoraj rzucił. Ja na to gwiżdżę, co tam, kto by się smucił. Mnie żadna losu krzywda nie może dopiec, byle mnie kochał tylko kochany chłopiec. Gdy pasja mnie ogarnie, choćbym zginęła marnie, to rzucę całą psiarnię. Wrócę doń, ucaluję dłoń. Mam chłopczyka na Kopernika i przed nim tam rozplaczę się za grzechy swe. W pokoiku, przy mym Tadziku, przy mym chłopczyku urządzę się. Więc ciągle marzę o tym dniu, że kiedyś przyjdę, powiem mu, ach, przytul chłopczy miły z całej siły, zostanę teraz tu. Mam chłopczyka na Kopernika, mam szczęście me ukryte w sny spowite mam.
Słuchajcie mnie, urocze panie, całą prawdę powiem wam. Niech między nami to zostanie, flirtujecie, ja to znam. Jesteście w flircie swym prześliczne, lecz po co szminka, puder i róż? Gdy te zabiegi kosmetyczne nikogo z mężczyzn nie zmylą już. Mała kobietko, ty wiesz, że lusterko twe kłamie ci też. Piękna buzia, lecz nienaturalna, to rzecz fatalna, ach wierz mi, wiesz. Puder niezmiennie ten sam i pomadka na ustach madam. To pomimo pięknego rysunku czy pocałunku przeszkadza nam. Ja z tobą chcę być, z tobą, lecz nie z pudrem na twarzy. O, wiem, że to jest wichtr i o czym innym twe serce ma. Mała kobietko, ty wiesz, w lustrze twym napisane jest też, żeś ty jest dla miłości stworzona, kochanka żona, ach wierz mi, wiesz.
Nie wierzcie jemu, moje panie, każdy z mężczyzn mówi tak. Krem, szminka, puder, uczesanie, przezorności naszej znak. On chwali buzię naturalną, lecz gdy bez szminki przyjrzy się nam, zaraz ogląda się za inną, a więc przestrzegam, ja mężczyzn znam. Mała kobietko, czy wiesz, że i on okłamuje cię też? Buzia blada i płeć naturalna to rzecz fatalna, ach wierz mi, wierz. Słuchajcie, co mówi ten pan, że pomadka na ustach madam to pomimo pięknego rysunku przy pocałunku przeszkadza nam. Nie spyta się nie, czy pani chce z nim się całować. Od razu on wie, że szminka mu nie będzie smakować. Mała kobietko, to kłam, na kolanach niech prosi ten pan. Ty mu daj pocałować z litości czubki paznokci, niech błaga sam.
Mała kobietko, ty wiesz, że i ona dziś klami ci też. To jej poza jest nienaturalna, rzecz fatalna, ach wierz mi, wierz.
Znowu czarować chcę was, lecz cofnijcie się, póki jest czas. Oczy patrzy, całuje po łapkach, a to pułapka, ostrzegam was.
Ja z tobą chcę być, z tobą, więc niech będzie już minka.
Ach, więc już go masz, bohater nasz, jak zrzedła mu minka. Mała kobietko, czy wiesz, w Piśmie Świętym pisane jest też, żeś ty jest dla miłości stworzona, kochanka żona,
Ach, wierz mi, wierz.
Ach, wierz mi, wierz. Ach, wierz mi, wierz.
Ach, wierz mi, wierz. Ach, wierz mi, wierz. Ach, wierz mi, wierz.
Proszę państwa, mężczyzna to zwierzę. Proszę pani, niech się pani strzeże. W pierwszych dniach się na oczach ma bielmo. Potem każdy okaże się szelmą. Mój mąż też był z początku aniołem. Cicho szeptał i gruchał pod stołem. Teraz nie mam pretensji, no cóż. Taka świnia jak każdy i już. W biurze ważny, wielka szyszka, co rok awans i podwyżka, straszny tyran jako szef. A po domu, ech, psia krew. W domu zaraz na kanapie zwali się i głośno chrapie. Albo łazi kopcąc faje i tasiemki mu dyndają. Gdy poznałam go poeta i pięknoduch i esteta. Teraz z każdym dniem mu gorzej. Zgłupiał przy telewizorze. Cóż wymagać od ofermy, by jak czterej był pancerni, raz do roku na Wielkanoc nada się do tarcia chrzanu. Żeby chociaż to w głowie miał olej, to bym rzekła już sobie przebolej. Lecz to dziecko i każdy z was taki. Małe dzieci, a wielkie lajdaki. Żeby chciał coś przeczytać czasami, żeby móc się z nim dzielić myślami. Żeby chciał do teatru choć raz. Ale gdzie tam? Tu twardy jak glas.
Proszę pani, ich rozrywki pójść na wódkę i na dziwki. Takiej kupi kwiatów kosz, mnie wydziela każdy grosz. W domu wciąż mu mówię, Roman, bądźże trochę erotoman. Ale żal każdego słowa. A za domem Kasanowa. Lew we fraku i gagatek. A zobaczyć go bez. Nędza, chuchro i ubóstwo. A gdzież u niego cudzołóstwo? Są piękniejsi, lepsi, młodsi, więc też paniom radę dam. Niech go panie nie uwodzą, bo publicznie w ząbki dam.
Statystyka uczy, że mężczyzn jest mniej. No nie śmiej się, chcesz to się śmiej. Ja mimo to znoszę wasze humory i złość, no ale nie śmiej się, mógłbym mieć dość. Ja nie grożę, broń Boże, powiedz tak albo nie, ale nie mów mi może, jeszcze nie wiem, kto wie. Bo ja liczę do trzech, dość napsulaś mi krwi. Raz, dwa, trzy. Nie będziesz ty. To będzie inna, to będzie inna i nie pomogą ci łzy. Raz, dwa, trzy. I będzie inna, i będziesz winna, ty sama, tylko ty. Żal ci będzie, ja wiem, po kryjomu. Będziesz gryźć się, ja wiem, czekać w domu na mój list, na telefon, na znak. A ja będę inną tulić, wiesz jak. Więc nie bądź zła. I tak dziecinna, i tak dziecinna, bo nie pomogą ci łzy tego dnia. Gdy będzie inna, pierwsza, lepsza, ale nie ty. W niedzielę dam anons w kurierze przez front. Gentleman szczupły i blond. Przystojny, subtelny, wytworny, to ja. Szuka żony na rok albo dwa. Przecież przyjdą tysiące, będą o mnie się rwać. Przecież całe miesiące u mych drzwi będą stać. A ja liczę do trzech. Jeszcze wracam od drzwi. Raz, dwa i... Nie
Będziesz ty. To będzie inna, to będzie inna i nie pomogą ci łzy. Raz, dwa, trzy. I będzie inna, i będziesz winna, ty sama, tylko ty. Żal ci będzie, ja wiem, potajemnie. Każdy dzień będzie pusty beze mnie, każdą noc będzie czegoś ci brak, a ja będę inne pieścił. <laughs> Wiesz jak, więc nie bądź zła. I tak dziecinna, i tak dziecinna, bo nie pomogą ci łzy. Raz, dwa, trzy. I będzie inna, pierwsza lepsza. Szkoda, że nie ty.
Kochani, tych innych nam nie zabraknie, jeżeli tylko zdecydujecie się Państwo na odwrócenie kasety.